Elon Musk oficjalnie wycofał się z kupna Twittera i został pozwany przez platformę, ale więcej o tym za chwilę. Dodatkowo, Fris na ostatnim podcaście mega mocno skomentował zachowanie Wardengi, podczas kiedy nagrywał film na ekipę. Swój, tym bardziej uważam, że w ogóle tego honoru nie ma, skoro coś mm. takiego zrobił i jakby będę się tego trzymał. Masti, która jakiś czas temu zapowiadała pozew na Boxdada, znowu zawalczy na fejmie. Pomata ogłosił start swojej kampanii prezydenckiej, która będzie trwała łącznie 18 lat. Lewandowski oficjalnie przechodzi do FC Barcelony. Federacja Ping MMA nie wypłaciła. Pieniędzy swoim zawodnikom i pracownikom. Nolif jest po operacji zmiany głosu i będziecie zdziwieni, jak teraz brzmi. Japczan od czasu swojego bana na Twitchu nie dał znaku życia w internecie, a Psuchar mówi, że nie jest z nim najlepiej. A na koniec przegadamy temat Jag której koncert nie do końca spodobał się fanom. Widzieliście już pewnie newsa i Konopek wystąpi na następnym fejbie Sami pewnie zauważyliście, że aktywność na kanale spadła do, nie wiem, może dwóch filmów w tygodniu Podczas kiedy ja potrafiłem robić po trzy albo pięć odcinków To tylko oznacza, że nie obijam się, zapierdzielam na treningach, więc nie bójcie się o mnie Przeciwnika jeszcze wam nie podam, ale poznacie go w najbliższą środę na konferencji fejmu Wbijcie po tym filmem 75 tysięcy łapek, to wrzucę wam film z mojego całego dnia treningowego Pokażę wam mój klub, ile i z kim trenuję, więc e, warto Subskrybuj kanał, drogi widzowie i bądź na bieżąco ze wszystkim z newsami, newsami, a pierwszym naszym tematem będzie Pink MMA. Wcześniej o tym nie gadaliśmy, ale to była taka bardzo pro LGBT Federacja Freakfight'owa. Pracownicy i zawodnicy, którzy brali udział w tym całym wydarzeniu, no byli z tym środowiskiem mocno związani. Ale po krótkim czasie okazało się, że federacja była niewypłacalna. Usunęli już swojego oficjalnego Instagrama federacji, a zawodnicy i pracownicy zaczęli po prostu żalić się na TikToku, że nie dostali wynagrodzenia za swoją walkę. Wielu zawodników powiedziało, że organizacja była tam na tragicznym poziomie, a wszystko, co działo się na ich konferencjach, było Ustawiano od początku do końca. Co jest zabawne, to federacja tłumaczy się swoim zawodnikom, że Schakowano im pieniądze. Zajebista wymówka, sorry, nie zapłacę ci, bo zhakowali mi pieniądze. Ponoć też hotele na gale nie były opłacone dla zawodników, a niektórzy zawodnicy mają być ponoć zastraszani przez federację. Jestem oszukany przez tą federację, w której walczyłem. I ogólnie nie tylko ja, bo oni twórcy też i nikt tych pieniędzy nie zobaczy, a Instagrama usunęli. Napisali do nas, że pieniądze im schakowano. No, powiem wam, na darem tego nie wymyślił. Gdyby tego jeszcze było mało, następnego dnia po walce wyrzucili nas z hotelu, bo okazało się, że by nie było opłacone. Federacja próbuje jeszcze nas zastraszać i mówić, że my zapłacimy jeszcze im 10 razy tyle. Jedną z takich popularniejszych influencerek, które brały udział w tym całym wydarzeniu, była Way of Blonde, która biła się m.in. fan MMA. I ona napisała na stories, chyba nikt nie dostał kasy. Z tego co wiem, środki miały wpłynąć z części zysków na Fundację, tylko podobno Gala nie miała zysków, wręcz przeciwnie. Organizatorzy mówili, że mają inwestorów na spłacenie wszystkich, a finalnie okazało się inaczej. Żałuję, że zaangażowaliśmy się w ten projekt, a Aga udzieliła swojego wizerunku i została twarzą Gali. Przegadamy teraz temat Lil Masti, bo jak pewnie kojarzycie, miała ona ogromną dramę z Fame MMA. Ponoć na jakimś keju boxdel przypadkowo pokazał jej adres, który by the way był publiczny. No I po tamtej sytuacji raczej ponowna współpraca z Fame'em nie była na horyzoncie, ale wczoraj dostaliśmy informację, że walka wieczoru. Na Fame 15 to będzie Lil Masti vs Marta Linkiewicz Panie będą miały ze sobą rewanż I pierwszą walkę, którą odbyły na Fame 4 wygrała Lil Masti Teraz przegadamy temat do Roberta Lewandowskiego Bo naprawdę wydarzyła się historyczna chwila dla Polski Jak pewnie wiecie dotychczas Lewy wygrał w Bayernie Monachium Jednak co jest mega niepokojące to zaczął dostawać groźby śmierci i niedawno jak przyjechał do Monachium, to był tam sam, bo rodzinę zostawił specjalnie na Majorce ze względu na te groźby. I wczoraj dostaliśmy oficjalną informację, że Lewandowski stał się piłkarzem FC Barcelony. Mega gruba informacja, ja jestem ciekaw jak teraz potoczy się kariera Roberta Lewandowskiego i czym zostanie teraz może nowy Messi Barcelony. Co ciekawe to Robert, wrócimy na chwilę do tematu Nolifa bo jak pewnie wiecie Noli wykonała korekcję płci i no, dostaje się po prostu Natalią, przechodzi różne operacje i tak dalej. Operacje zmiany twarzy, feminizacja ciała. I teraz pojawił się nowy głos, i sami zobaczcie, jak Noliv teraz brzmi. Cześć Manko z tej strony, Noli, witam Was w, w filmie z podsumowania operacji głosu. Pojawia się ten film, dopiero mogę mówić, mówić od dwóch dni, tak naprawdę. Cześć Manko z tej strony, Noli, witam Was w odcinku, w którym będziemy sobie oglądać najszczęśliwsze momenty, jakie zostały nagrane w Minecraft. Jak mówimy o głosie, to następnym newsem będzie jak Leosia, bo według jej fanów. Jej głos na żywo nie jest już taki fajny. I po dosyć cienkim występie, Laosi na openerze, wylała się na nią fala hejtu, yy, głównie na TikToku. Rzucają jej, że nie umie śpiewać, że większość piosenek leci za nią hype Menka. Piszą, że jej 5 minut minęło. Jednak pojawiło się sporo głosów, że tutaj raczej zawiedli dźwiękowcy, a ludzie, mimo słabej jakości koncertu, no to dobrze się bawili. Jak się skomentowała sprawę na swoim Instagramie, gdzie napisała, koncert miał być przełożony o jeden dzień, niestety nie mogliśmy już zrobić próby. Mój mikrofon był często źle ustawiony i nie było go w ogóle słychać, albo był nagle przesterowany. Przykro nam, że tak się stało, ale mimo wszystko cały namiot robił pogo i świetnie się bawił. Przegadamy teraz temat z Japczanem. Bo jak pewnie sami śledziliście ostatnio, była wokół niego dosyć głośna drama Która można powiedzieć została skwitowana Jego banem na Twitchu Do dzisiaj nie wiemy dokładnie jaki jest powód I na ile jest ta blokada na Twitchu Jednak ludzie spekulują, że może być to Za toksyczne zachowanie w stosunku do e, Innych streamerów na Twitchu Wątpię, że Twitch byłby aż tak surowy I dawał Japczonowi perma, jednak on sam Od czasu tego bana w ogóle nie odzywał się W internecie, nie dał żadnego znaku Życia, nic na Instagrama nie dodawał Totalnie no nic I słuchaj na ostatnim live'ie Wytłumaczył, że nie jest u niego najlepiej. Mogę ja absolutnie w ogóle nie udzielić się w w mediach. No bo was mój na bani no co no no lepiej, żeby nic teraz nie robił Jak mówiliśmy o mojej walce na Fejmie To dosyć sporą spinę z Fejmem ma teraz Norman Park I Fejm wstawili na swój profil bardzo stanowcze oświadczenia Gdzie poinformowali o zakończeniu współpracy z Normanem Parki I jego menadżerem Marcinem Primkiem Przede wszystkim kiedy Fame wypożyczyło go do Prime MMA To miał tam się być tylko z Tyburskim Ale tam jednak zawalczył z Szulim Niżej wspomnieli, że Park już wcześniej zachowywał się nieodpowiedzialnie I nadwyrężał zaufanie federacji Na przykład tym, że kiedy przekazali mu 26,5 tysiąca dolarów za sztabkę złota, którą Norman wygrał, to nigdy tej sztabki nie dostali. Fajnie w komentarzu dało znać, że zostaną wyciągnięte kary umowne. Park odpowiedział na to oświadczenie na swoim Instagramie, gdzie napisał, że te 26 tysięcy dolarów to zostało zwrócone dla fejmu. a potem napisał Dzisiaj zdecydowałem się opuścić wszystkie freakowe organizacje z Polski i kończę z tymi organizacjami i koncentruję się dalej na mojej profesjonalnej karierze. To już koniec. Teraz pogadamy o Macie, bo ogłosił coś, co... Rozpieprzyło mi trochę głowę i jest to naprawdę niesamowite, bo Mata ogłosił start swojej kampanii na prezydenta. Z każdym dniem social media są coraz silniejsze, a co za tym idzie, silniejsi stają się ich młodzi użytkownicy, z których sporażę, że to moi fani. Zamiast Mata piszcie Mata 2040. Tak. Już teraz oficjalnie rozpoczynam moją kampanię na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2040 roku. Mata wspomniał też o zarzutach postawionych mu przez prokuraturę, za które grozi mu 11 lat od siatki. 3 lata za 1,5 grama substancji odurzających i 8 lat za jego koncert na schodkach. Jednak nawołuje, żeby ludzie zamiast Free Mata pisali Mata 2040. W swoim stylu rzucił mocne słowa o rządzie, mówiąc, że olewają oni młode pokolenie, bo większość z nich nie ma prawa głosu i flirtują z emerytami przez telewizję. Ja już teraz znam cztery języki, a Andrzej Duda tylko z czego jeden wątpliwie. Władzy nie interesuje młode pokolenie, bo wielu młodych nie ma prawa głosu. Bardziej opłacałem się flirtować z emerytami przez telewizor, bo wiedzą, jak nimi manipulować. Starannie pielęgnują przeszłość, ale lekceważą przy tym przyszłość i skazują nas i nasze dzieci na życie w kraju zniszczonym gospodarczo lub na emigrację. Mata chce wspierać młodych ludzi, którzy idą własną drogą i ze swojej kieszeni przeznacza milion złotych dofinansowania na startupowe firmy. Dlatego też z tego miejsca przeznaczam milion złotych na serię startupów, do których o dofinansowanie może ubiegać się każdy poniżej 25 roku życia. Oprócz tego przekazuje 400 20 tysięcy złotych na organizację Monarch, która zajmuje się profilaktyką i leczeniem uzależnień oraz 420 tysięcy na jego fundację 420. Do 2040 roku Mata planuje wydać łącznie 33 płyty, z czego ostatnią wyda w 2033 roku i później chce poświęcić 7 lat na studia wyższe i praktyki zawodowe, aby zostać prezydentem. Mata przez te wszystkie lata chce, aby ludzie razem z nim dorastali i widzieli jak on się zmienia. Przez prawie 20 lat mojej kampanii wyborczej chcę dorosnąć w pełni jako artysta i człowiek na oczach całej Polski. Zobaczymy na Przestrzeni lat, jak się to wszystko będzie rozbijać, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco. Przejdziemy przez cały temat Elona Muska i tego całego kupna Twittera, bo najpierw był wielki hype, bo Elon Musk kupił Twittera, niby wszystko było już dogadane, podpisane. Potem zaczęły się problemy, bo podobno Twitter nie chciał mu udostępnić dokładnych danych, jak chodzi o liczbę botów na platformie. I Elon Musk stwierdził, że jak mu nie dają tych danych, to on nie chce jednak kupować tej platformy. I teraz mamy potwierdzenie na 100%, że Elon wycofuje się z kupna Twittera. Prawnicy Maska wskazują, że Twitter nie dotrzymał Obowiązań zawartych w umowie, między innymi nie podając wszystkich wymaganych informacji na temat liczby nieautentycznych kont i spamu na platformie. Przedstawiciele Twittera wielokrotnie zapewniali, że liczba fałszywych kont na platformie wynosi mniej niż 5%, jednak zespół Maska twierdzi, że został okłamany. Więc przewodniczący rady nadzorczej Twittera zapowiedział, że sprawę skieruje do sądu i będzie się domagał transakcji od Maska. Obie strony zobowiązały się do odszkodowania w wysokości miliarda dolarów, gdyby transakcja nie doszła do skutku i teraz prawdopodobnie o ten miliard dwie strony będą się Przepychać, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco, bo będę was z tym update'ować. Teraz pogadamy o Frizie, bo ostatnio wystąpił na podcaście Imponderabila i wrócił tam do tematu dram ekipy, jak Wardenga nagrywał na nich materiały. I Freeze dosyć mocno się o tym wypowiedział, nie widziałem wcześniej, żeby się aż tak odpalał. Wspomniał, że Wardenga od dawna miał chrapkę, żeby się do nich dojebać i sytuacja z logiem wersów była idealna. Uważam, że tak działa. Taką chrapkę, żeby się do nas dojebać, on miał od dawna, mm. tylko nie miał za bardzo do czego. I sytuacja Wery, która jakby mm. jest, była, była największą te, tą częścią, była idealna. No. Napomknął o tym, co też bardzo mi się nie podobało w filmach Wardengi, czyli te niepotrzebne wątki, na przykład wchodzące na prywatę i związek Friza z Versow. Fris przyznał, że to go bolało, ale mimo wszystko nie zaprzecza, że dużo rzeczy ekipa spieprzyła. Części wchodziły na prywatę naszą, na którą nie powinny wchodzić. Te wszystkie jego zaczepki zwią o, o związek nasz i tak dalej, wiesz. To, to, tworzy to tworzyło jakiś obraz tej sytuacji i mnie to bolało. Trochę mi jest to ciężko rozdzielić, ale na pewno nie podlega wątpliwości to, że no, no tak, no było tam spieprzonych i kilka błędów było no i tyle, nie? Karol jeszcze wrócił do jego wiadomości do Wardęgi, jak napisał mu, że ten nie ma honoru i Frizz dalej podtrzymuje, że Wardęga nie ma honoru i powiedział, że to, jak się zachował, było zwykłym skurwysyństwem. I mu napisałem, że gość nie ma honoru i dalej tak uważam, a on co zrobił? Zrobił z tego tytułu miniaturkę i wrzucił rozmowę do, do filmu. No więc to jest takie straszne skurwysyństwo i tym bardziej uważam, że w ogóle tego honoru nie ma, skoro mm. coś takiego zrobił. I jak będę się tego trzymał... Rękami i nogami, bo taka jest prawda po prostu. Free zawarł też ciekawy punkt, że Wardenga specjalnie pluł w nich jak największym jadem, tylko po to, żeby zebrać poklask ludzi, zamiast skupić się na wytknięciu błędów i przewinień ekipy. Wtedy nie patrzył na to, żeby przedstawić prawdę w 100%, tak? tylko patrzył na to, jak przedstawić fakty. Żeby on najwięcej na tym zyskał i żeby jeszcze nam dopiero no bo akurat wiesz, byliśmy w Prime, więc yy, fajnie. Ta dramat dla niego yy, była na pewno robiona też dlatego, że, że on po prostu mógł na niej bardzo dużo zyskać, nie? jak on by chciał naprawdę wytknąć błąd i żebyśmy go naprawili, to by zupełnie inaczej wyglądało, nie? Mm -hmm. Zupełnie inaczej. Wrócił jeszcze temat piosenki ekipy, którą Wardenga im zarzucił, że ukradli, ale to była głupota i fałszywy zarzut w ich stronę. I nawet prowadzący podcastu tego nie wiedział. Jestem DJ, który miał, miał, miał swój kawałek, który A został DJ? sam. Tak, tak, tak. To jest twój tam? To okay. jest w ogóle kłamstwo, nie? On został zrobiony przez naszego Ziemala w 100%. Więc jak ktoś mówi, że jest ukradziony, to ktoś kłamie po prostu. Naprawdę? Jak, jakby kawałek jest w 100% oryginalny i tylko i wyłącznie przez to, że to jest kawałek psaj transowy, mm -hmm. to jest podobny do innych kawałków psaj transowych. Jakby i to jest koniec. Multi tym mówił, że to jest jakby okay. y, głupota, bo każdy kawałek psych transowy tak brzmi, bo po prostu one mają taką budowę. Tak bo tak, tam, tam były sample, y, tylko że te sample są po prostu na stronie, na której kupujesz sample, nie? Każda osoba na świecie może. może kupić. Kupić. Może wziąć sobie sampler. Zresztą na koniec frizu nam.